Poczta elektroniczna ośrodka oswdn.pl @oswdn.pl. Na dziennik elektroniczny oraz na konta prywatne, na prywatną pocztę wysłaliśmy adresy e-mail wszystkich naszych nauczycieli, tak żeby każdy wiedział, jaki adres do kogo jest. Budowa tego adresu jest prosta, jest to imię, kropka, nazwisko. Jeśli ktoś miał podwójne nazwisko, to ten drugi człon nazwiska, @oswdn.pl. Jak zmienić hasło? Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy zmienić hasło. To hasło, które Państwo otrzymali, musi zostać zmienione. Wchodzimy na stronę loco.pl, zaloguj, poczta e-mail. Ja tu może przypomnę, lewy klawisz myszy to jest czerwona gwiazdka, prawy klawisz myszy to jest niebieska gwiazdka. O, uciekło mi, dobra. I teraz tak, tutaj wpisujemy nasz login. Naszym loginem jest imię, podkreślenie, pierwsza litera nazwiska. Jeśli, tak jak mówiłem, nazwiska są dwuczłonowe, to pierwsza litera nazwiska drugiego członu. Czyli ja jestem Artur, podkreślenie D, @oswdn.pl. On mi tu już podpowiedział, bo ja już tu byłem na tej stronie, więc mi podpowiedział, ale no Państwo będziecie musieli wpisać to z palca. Czyli imię, podkreślenie dolne, tak? Pierwsza litera nazwiska, @oswdn.pl i hasło, które otrzymaliśmy w mailu. I tutaj naciskamy tą strzałeczkę albo naciskamy Enter. Jesteśmy zalogowani. Opcje konta, zmiana hasła. Podaj stare hasło, czyli to, co otrzymaliśmy w mailu. Podaj nowe hasło. Tutaj hasło, dobrze, żeby ono było silne, wielkie, małe litery, cyferki, może znaki specjalne, długość przynajmniej 8 znaków.
Ja ustawiłem sobie to samo hasło, żeby go już nie zmieniać, bo ja już mam je zmienione. Może wyskoczyć komunikat na ten temat. O, dokładnie. Wystąpi błąd, nowe hasło musi mieć co najmniej 8 znaków, zawierać minimum jedną małą literę, zawierać minimum jedną wielką literę oraz zawierać minimum jedną cyfrę. Także mówię, tu w tym miejscu zmieniamy. Ja nie chcę zmieniać, dlatego dostałem ten komunikat. Jeśli jest błąd, to proszę przeczytać sobie na kartce, napisać to swoje nowe hasło, sprawdzić, czy to nowe hasło zgadza się z tą polityką bezpieczeństwa, którą tutaj na górze mamy wypisaną. Jeśli się nie zgadza, to proszę poprawić te błędy i spróbować jeszcze raz. Mamy zmienione hasło, zapisujemy sobie to hasło. Jeżeli zapomnimy to hasło, nie będziemy mogli przywrócić dostępu. Żeby przywrócić dostęp, musimy zadzwonić do pana Leszka. Pan Leszek nam zmieni to hasło i podeśle nowe hasło. Ale to jest tylko i wyłącznie w ten sposób. Więc proszę zapamiętać sobie to hasło. Tego hasła nie będzie trzeba zmieniać co 30 dni jak w dzienniku elektronicznym. Ono jest stałe i tutaj nie będzie z tym problemu. Jak teraz zalogować się na naszą pocztę, żeby sprawdzić na przykład, co do nas przyszło? Robimy to podobnie jak do Wirtualnej Polski, jak do Onetu czy do Interii. Tutaj wpisujemy sobie adres strony, to jest webmaillemur.loko.pl. Ja wiem, że te nazwy są długie, niektóre są może i trudne. Ja te wszystkie nazwy wpiszę pod filmem i stamtąd będzie można je sobie skopiować. Jak już mamy wpisane, enterek mnie od razu przerzucił, bo byłem zalogowany. Czyli jeszcze raz wpisujemy sobie webmail lemur. Otwiera nam się strona logowania. Tu, żeby zalogować się, wpisujemy nasz login. Nie adres e-mail, tylko login. Naszym loginem, przypomnę, jest imię, podkreślenie, pierwsza litera nazwiska, @OSWDN. Czyli w moim przypadku to jest Artur, podkreślenie D, @oswdn.pl i hasełko. Naciskamy zaloguj. I widzimy naszą pocztę. Tutaj możemy odbierać, wysyłać pocztę, Widzimy, mamy jedyneczkę, czyli jest tutaj jakaś nowa wiadomość. Jak ją otworzyć, dwa razy po prostu kliknąć i mamy otwartą wiadomość.